Słowa Ewangelii według świętego Jana Jezus powiedział do swoich uczniów: Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Trwajcie w miłości mojej. Jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej, tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości. To wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni jego pan, ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. Nie wy mnie wybraliście, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, i by owoc wasz trwał, aby Ojciec dał wam wszystko, o cokolwiek go poprosicie w imię moje. To wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali.
Pan Bóg pozwala nam rozpocząć kolejny dzień. Dzisiaj obchodzimy w Kościele święto świętego Macieja Apostoła i słyszymy słowo z Ewangelii: trwajcie w miłości mojej. Nie można kochać innego, jeśli najpierw sam się nie doświadczy miłości Chrystusa. Pan Bóg nie wymaga od nas czegoś, czego nam najpierw nie da. Podobnie jest z tą miłością do innych ludzi, do braci, do sióstr, do tego świata, do tych wszystkich wydarzeń, które toczą się w też naszej ojczyźnie. Ty najpierw jesteś obdarowany przez Chrystusa. Jeśli Pan Bóg coś od ciebie chce, to najpierw ci to da, a jeśli chce coś wziąć, to na pewno weźmie tyle, abyś nie stracił tego, co masz. Nie będziesz bankrutem. Oczywiście Pan Bóg, kiedy nas powołuje, zmienia nasze życie i my się tego boimy. Boimy się utracić swoich planów. Dlaczego? Bo nie wierzymy, że plany Boga są lepsze niż te, do których jesteśmy przyzwyczajeni. I takim człowiekiem dzisiaj jest święty Maciej Apostoł, który został powołany przez kolegium, przez wybór, na polecenie apostołów, aby wpisać się w wolę Bożą. Według Euzebiusza z Cezarei, ponieważ to są tylko jedyne informacje, jakie posiadamy o świętym Macieju, poza oczywiście opisami biblijnymi, Józef i Maciej, czyli dwaj kandydaci, należeli do grona 72 uczniów, którzy chodzili z Panem Jezusem. Warunkiem, aby byli przyłączeni do grona apostołów, było towarzyszenie Panu Jezusowi, czyli wierność, czyli doświadczenie męki i zmartwychwstania w swoim życiu. Bardzo pięknie opisuje to dzieje apostolskie. Ty, Panie, znasz serca wszystkich, wskaż z tych dwóch jednego, którego sobie wybrałeś, aby zajął miejsce w tym posługiwaniu i w apostolstwie, któremu sprzeniewierzył się Judasz, aby pójść swoją drogą. Zobaczcie, że pójście drogą swoją to jest odejście od Chrystusa. I tak jak mówią apostołowie, w to miejsce został posłany, został powołany Maciej apostoł. Ten, którego czci się bardzo mocno w mieście w Trewirze. Kiedy słuchamy tego słowa, tej Ewangelii, musimy sobie uświadomić. Najpierw Pan nam coś daje, aby potem dzielić się z kimś. I jeśli zmienia nasze życie, zmienia nasze plany, to zawsze na lepsze. Obyśmy tylko nie chcieli iść swoją drogą, tak jak to uczynił jeden z 12, czyli Judasz. Prośmy Pana, aby Pan nam dzisiaj błogosławił.